Kawusia, fajeczka po pracy, można odpocząć? Można. Akurat to jest miejsce tak zwane peciarnia, kipiarnia, jak to woli. Czekaj no. O, widzisz, telewizorek, można sobie coś obejrzeć, tak jak mówię. E, peta zajarać. Generalnie można se, se, tak, można sobie chwilę tutaj posiedzieć i oddychnąć. Za chwilę was zabiorę do innych miejsc. Pokażę wam, co jeszcze można robić na tej wielkiej łajbie. Dobra, idziemy na obchód. Pokażę wam co i jak tutaj. To już widzieliście. Biuro. Tu wszędzie biura są. Eee, Góra. No kurde, widzę, coś tu przerabiają co chwilę. Tu było kiedyś kino. Znaczy kiedyś. Jeszcze wczoraj. No widzę, że coś tutaj, kurde, kombinują. Nie wiem, czy, czy to kino domowe tu będzie, czy nie. Cholera wie. A tak tam. Wiesz, taboreciki tu były. No widzisz, jest jak jest. Tu był T V. Jeszcze dzisiaj, ale zniknął. Coś tu przerabiają, ale cholera wie, co tu będzie. Muszę się zapytać jutro. Czy jakiś gaming room albo coś. Góra, idziemy do góry. Tu są pokoje. Czekaj, czekaj.
Heliadman. Tutaj z reguły jak lądujesz, masz safety brief e, z głowami tego statku. O, I am medic, takie tam pierdoły, oglądasz jakieś tam filmy, takie rzeczy. Kamerki na zewnątrz. Nie wiem, co to jest. Przyjdziemy za kilka dni i się zapytam, jak tu kamery się przestawia. Można zobaczyć, co tam się dzieje na zewnątrz. Trochę kuzia chyba wieje dzisiaj. Czekaj, kurde. Coś ci pokażę. Tam. Tam znajduje się taki router, można powiedzieć, który jest zakotwiczony do dna morza. I ta łódź obraca się trzysta sześćdziesiąt stopni w zależności jak fale uderzają, tak? Czyli zawsze obraca się pod falę. Wtedy jest, wiesz, najmniejsze przechyły, nie? Tu możecie zobaczyć sobie mapkę. Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Gdzie, jest, gdzie jestem teraz, tak? Poczekaj. Eee. Isla. I na przykład lot do Aberdeen. dwieście czterdzieści sześć kilometrów mam do, do Aberdeen. E, helikopterem, tak? A tu obok kolejne jeszcze platformy. Gdzie ja tu byłem? Na Elgin chyba byłem. Arbroath byłem. Mała platforma, dwadzieścia osób zabiera. Everest. I czekaj. I Montrose. Tu też byłem. A to, to Shearwater, to jest nowa platforma. Tu jeszcze nie miałem okazji. Ale nigdy nie mów hop, nie? Teraz zobacz na przykład. Eee, gdzie to jest? Kurde. Cholera. Peterhead. Aha, już wszystko wiem. Czyli zobaczcie, nie? Lot na przykład do Peterhead. Od tej platformy, gdzie jesteśmy teraz, tego statku do Peterhead. Tak. Helikopterem pięćdziesiąt jeden minut, a łodzią prawie dwanaście i pół godziny. Czyli tyle zajmuje czas, żeby łódź na przykład dotarła do nas yy, Z jakąś tam żywnością, tak? Tak to wygląda. Dobra. Po jaki wymysł. Dirty macaroni. Czyli przegląd tygodnia. Pozostałości jakiegoś makaronu, jalapenos, troszkę boczku, kaszok, ser zapieczemy. Gotowe. Wymysł, co? Dobra, piekarnik. Idziemy zaraz zrobić Singapore Noodles. Singapore Noodles. Warzywka. Tutaj troszeczkę wieprzowinki. Prawns. Nudle wymieszane z turmeric. Kurde. Z kurkumą. Przyprawy. Chili, garlic, czyli czosnek i jak to się nazywa? Cholera jasna. Jak to było? <laughs> Ginger, człowieku. Ginger. Eee, no, ginger to sobie przetłumaczę. Wiadomo, pieprz, sól. Eee, a nie, tam damy, kurde. Tak, to już nic nie potrzeba. Żadnych ostrych rzeczy. Żadnych chili, powder, takie rzeczy damy, damy świeże. Dobra. Wystarczy podsmażyć, doprawić, wymieszać razem. Kuźwa, zawsze trzeba poprawiać fabrykę. Piekarz zrobił słodkie, to są pomarańcze, nie z cynamonem. Nigdy wcześniej nie widziałem tego. Kwaśne, strasznie, zero smaku. Jedynie, żeby to poprawić, to pierdolnąć kruszankę na górę i zapiec. Masakra, nie? Wygląda ładnie, ale nie smakuje. Dobra. Podsmażymy prawns. Zaraz dodamy warzywek. Nudli wymieszamy razem. Pasuje. Jest to pieprz, kurna. Cholera. Trochę soli. Dodamy jeszcze troszeczkę soi.
Curry i soja. Hops, hops, hops. Elegancko, elegancko. Widziałeś? Singapore Noodles. Właśnie kończę robić paja. Puff pastry na górę, gdzie zapieczone. Eee, miało to inaczej wyglądać, ale ktoś spierdolił temat. Za duże kawały pokroju, bo miało być indywidualne zrobione, ale się nie da tak. O, cyk. Tak ma być. <laughs> Moja modyfikacja. Jeps, panierujemy chicken Kiev. Breadcrumbs. W bułce tartej. Będzie upieczone, to poleje się sosem beszamelowo-czosnkowym. Gotowe. Teraz tak. Sos beszamelowy, który mieliśmy, który robiliśmy wcześniej. Duża ilość czosnku, pietruszki, zioła prowansalskie. Potem go podgrzejemy i sos do kurczaka gotowy. No. Kurde, ziepko mało czosnku. Przeobrać. Końcówki odkroić i do steamerka. Czosnek, imbir. Trochę pieprzu, trochę soli. A tu mamy te.
Zioła prowansalskie, bazylia. Teraz koriander i pesto. Jeszcze soi trochę. Mieszamy. I dokładamy pasty. Teraz parmezan na górę. I po robocie. Hops. Tak zwany main deck, czyli <clears throat> jesteśmy na samym dole. E, tutaj co to jest? Pralnia. O, też to jest pralnia. Dwie wielkie suszary. Dwie praleczki. I to jak jest, wiesz, pranie gotowe, to steward zostawia na tych tych i każdy przychodzi sobie i, i pranie zabiera e, do siebie do pokoju. Co to jest ciekawego? Coveralls. Nic ciekawego to nie ma, kuźwa. Jakie bydle, ty. <laughs> Dobra. A, czekaj. Kuźwa, wielkie te pralki, co? Dobra, idziemy dalej na siłownię. Stara firma.
Sodexo. Propos Sodexo, później coś wam powiem. No tak, dobra. Siłka, kuźwa. Muszę się zabrać za siebie. Kurde, się tak opuściłem. Ostatnie trzy cztery wjazdy w ogóle na siłowni nie byłem. Nie, jakoś tak, kurde, nie ma weny, ty. Nie wiem, może pewno przyjdzie wena, wiesz. Zimą, kuźwa, i na wiosnę, nie? Trzeba trochę zjechać, kurwa, z bebzola, bo jest normalnie dramat, człowieku, dramat. Bo powiedzieć kobicie, niech oszczyknie, niech tuży zejdzie, kurde. Dobra, <laughs> co to jest? Bieżnia, tak? Jedna bieżnia, cross trainer. No, standardowe wyposażenie na siłowniach. Pokaż, działa to. No, trzeba w drugą stronę jechać. No, widziałeś? To może się zalogować, czy coś tam, tak? Dobra, zwolnij, kurwa, bo zaraz ataku serca dostanę. No tak. <laughs> Rowerek. Tutaj na nóżki, nie wiem czemu jest ten odłączona, nie działa, czy tam linka się zerwała, czy jak? Cholera wie. No i to, no kolejny rower, widzisz takie, kurde, tu masz kajaczek. No coś, kurde, nie wiem, chyba nikt nie ćwiczy na nim. Pokaż. Działa to? Oj, działa, kurwa. Co jest, kurwa? Spierdolone? Czy trzeba przytrzymać? Przytrzymać chyba. Dobra. Pokaż. Temat. Mówiłem? Kurwa. A dobrze, trzeba masę załapać człowieku na zimę. No i co, i hankle, tak? Ty, kiedyś coś tam się pytałem, bo jakieś było, kurde, inne oznaczenie tych hankli. Nie, a to było w tych, kuźwa, w czym to było? Jak masz ten L B. Eee, no Jezus Maria, teraz kurde nie będę na szybko tam. Dobra, nieważne, hankle są, są. Tu też tam jakieś są, a tu? A, przejście do pralni. Spoko, i co, telewizorek? Luz, nie? Pa, pa, pa. Co się dzieje? Zajebiście. Tak miało być. Z tego będzie gyros. Pieprzona cebula. Robimy suróweczkę. Teraz patrz. Otwórz się. Widzisz? Taleczka.
Hops, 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 tak. Jedziesz, panie. Zaraz doprawimy, wam pokażę co jak. Zajebista surówka nawet. Mówię, gyrosiki, kebaby. Petarda. U Turasa tego nie dostaniecie. Szukam chrzanu. <laughs> Kurwa. Zawsze jak chcesz coś zrobić, to zawsze ci czegoś brakuje. Gdzie jest chrzan? O ja pierdolę. No kuźwa, nie gadaj, że chrzanu nie ma tej. Kurwa. No nie wierzę, kurwa, w to nie wierzę. Zaś. Chęci na surówkę, że do zrobienia były dobre, a brakuje, kurwa, produktu, nie? Wiecznie pod górkę, kurwa jasna. Oh, fucking Jesus, man. Saszetki. Ile tu potrzebuję? Z dziesięć? Dobra. Może coś z tego będzie. Dobra. Mamy chrzan, majonez, trochę soli, pieprzu, trochę kremówki i mieszamy razem. Teraz zostawcie na kilka godzin, żeby się przegryzło. Zajmiemy się lunchem. Pieczarki, cebulka, sos pieczarkowy i pasta. Coś na szybko. I tu mamy piri piri chicken. Kurczaczek gotowy. Idziemy sałateczkę. Jogurt.
Sos miętowy. Mieszamy razem. Dwie sałatki na dzisiaj gotowe. Miętowa i to, co wcześniej robiliśmy. No dobra, teraz już detale. Ziemniaczki, inne pierdoły, warzywka. Przydałby się jeszcze jakiś sos na ostro. Cyk. Jalapenos, sambal, papryka chili, czerwona cebula, majonez i mleko. Do tego jeszcze trzeba bułeczki pokroić. O, zajebiście. Dzisiejszy obiadek będzie mega. Jedziemy z tym. Oh, fuck. Soja. Koriander, kumin, fajta spice, soja, pieprz, sól, chili, ginger, garlic. Teraz podsmażamy i to na tyle. No i mamy to gotowe.
Ostre jak smok. Podsmażone. Możemy wykładać. Obiad gotowy. Stuffing peppers. Warzywka. Grosik. Paj. Sałatki.